Mija trzeci tydzień nowego roku akademickiego. Dla wielu zagranicznych studentów to moment, w którym mają już wyrobioną opinię na temat miejsca, w jakim przyszło im studiować. O wrażenia z miasta spotkań zapytaliśmy kolegów obcokrajowców.
I closed my eye and I choose the country.
Zamknąłem oczy i wskazałem palcem na mapie.
It's Yeah, it's true.
Tak trafiło na Polskę.
And it's the farthest for Spain I can choose.
Poza tym to najbardziej odległy kraj, do jakiego mogłem się wybrać.
So why Poland? I don't know. <laughs>
Polska kuchnia, bardzo tego mi się podoba. Jest bardzo dobre jedzenie, bardzo zawsze lubię. To jest ten jeszcze tak czasami jedzie się na Zakopane, gdzieś się indziej, wiesz. To są tu coś, które możesz naprawdę dobry impreza.
All the buildings from this country was so old in my country.
Wszystkie budynki w tym kraju są takie stare.
These installations are like the buildings 40 years ago in Spain.
Są tak jak budynki w Hiszpanii jakieś 40 lat temu.
It's for you, I think it's normal, <laughs> but in Spain not.
Dla was to może normalne, ale dla nas są bardzo stare.
In Spain is so old buildings.
Been there, being in India, we have our own share of forest, but the weather here with all kind of a natural
W Indiach mamy lasy, ale wasze to zupełnie coś innego. Połączenie waszej pogody z bogactwem
Yeah, the
landscape,
krajobrazu to coś niesamowitego.
natural beauty is awesome here.
into the wild.
To jakby być bliżej natury.
Yes.
It's like getting high with the nature.